Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu kanału Farmazony z każdej strony. Dziś odcinek szósty, a jednocześnie drugi z serii podróżniczej. Porozmawiamy sobie, a raczej pojedziemy w podróż po trzech państwach europejskich, to znaczy Szwecji, Danii oraz Węgrzech. Porozmawiamy dzisiaj o Malmo, Kopenhadze i Budapeszcie, bo właśnie o tych trzech miastach europejskich będę mówił. Więc zaczynamy od miasta numer jeden. Było to Malmo, w którym miałem okazję spędzić tak naprawdę dobę. Przyleciałem tam wcześnie rano, byłem do około piętnastej, szesnastej i potem przejeżdżałem do Kopenhagi, więc samo Malmo jest um, drugim co do wielkości największym miastem w Szwecji, czy też trzecim, no bo tutaj kwestia, czy to Göteborg, czy, czy Malmo. Bardziej skłaniałbym się ku Göteborgowi, ale wiadomo, że największy jest Sztokholm. Więc jest to miasteczko skandynawskie wybudowane w typowym skandynawskim stylu, więc jeżeli ktoś lubi ładne budowle i dużo zieleni, to w Malmo zdecydowanie się odnajdzie. I tak naprawdę tam tak dużo do zwiedzania nie ma, to znaczy dla kogoś, kto lubi ładne budynki, jest tak zwane Turning Torso. To jest taki krzywy budynek w bardzo nowoczesnym stylu. Również jest obok taki mini park, przystań, z której widać most Öresund. To jest drugi największy łączący miasta most na świecie, więc zdecydowanie polecam, aby ten most po prostu zobaczyć i z tamtej przystani widok jest jak najbardziej ok. To jest praktycznie przy tej wieży. W samym centrum warto, <laughs> może to będzie śmieszne, ale zjeść kebaba. To się nazywa Torgets Grill, tak się nazywa ta kebabownia i w niej jadłem jeden z najlepszych kebabów w życiu, więc zdecydowanie polecam. Niedaleko samego centrum jest mały zamek, on nie jest jakiś monumentalny, piękny, ale zdecydowanie, żeby nacieszyć oko, warto tam zajść i praktycznie za zamkiem jest piękny ogród, który w tej chwili nie jest tak atrakcyjny, ponieważ tam rośliny muszą jeszcze zakwitnąć, ale myślę, że za dwa trzy miesiące to będzie miejsce, które będzie urzekało swoim a, pięknem. W momencie, w którym ja tam byłem, a to był luty, wszystko nie było zakwitnięte, w związku z tym po prostu cieszyłem się roślinnością, której jeszcze nie ma. A samo Malmo moim zdaniem jest pięknym miastem, które mm, warto zobaczyć w lato, Na taki typowy city break, jedno, dwudniowy po prostu weekend, gdzie wszystko będzie zakwitnięte, więc będziemy mieli piękne tereny zielone. Warto również tam polecieć, pojechać, ale akurat w tym przypadku no to mamy morze, więc, więc polecieć w momencie, w którym lubimy żelki i rzeczy, których nie ma w Polsce. To znaczy w samym Malmo <laughs> najbardziej podobało mi się to, że ilość typów żelków, których nie ma w Polsce, jest ogromna. Wchodząc do zwykłego supermarketu widziałem prawie sto rodzajów żelków, gdzie to był zwykły supermarket, od którego niczego więcej bym nie wymagał, więc bardzo się zdziwiłem oczywiście pozytywnie tym, że mm, na takim małym sklepie może być tak duży wybór żelków. Co więcej, te żelki były przepyszne, więc jeżeli ktoś mm, chce pokupywać sobie dużą ilość żelek i pojeść, to zdecydowanie polecam Malmo, bo w większości sklepów jest bardzo duży wybór. Jest tam również Fanta malinowa, której w Polsce nie ma. Jest to Fanta Zero, którą również zdecydowanie polecam, bo było to jedna z najlepszych fant, jakie piłem w życiu, także zdecydowanie warto. Podsumowując, Malmo ma żelki, <laughs> ma fantę, ma ładne tereny zielone i jest to miasto na typowy city break weekendowy. Jeżeli ktoś chce tam zabytki i, i się zachwycać, to raczej lekko się zawiedzie. Jednakże na taki krótki city break jak najbardziej to miasto polecam, więc to było pierwsze miasto, które tak naprawdę powinno zająć najmniej czasu, ponieważ kolejne miasta są o wiele bardziej atrakcyjne. A z samego Malmo przez ten wspomniany przeze mnie most Öresund można dojechać do Kopenhagi. Podróż trwa około godziny i odbywa się Flixbusem praktycznie z centrum Malmo do centrum Kopenhagi. I zasadniczo wygląda to tak, że sam przejazd jest bardzo tani, bo około trzydzieści złotych, a można spotkać tam Polaków. Akurat ja miałem to szczęście, że przy pokazywaniu dowodu osobistego powiedział do mnie po polsku pan kierowca, że proszę zostawić rzecz. Ja byłem w takim szoku, no bo już zewsząd słyszałem oczywiście zagraniczne języki, angielski i tak dalej. I nagle mówi do mnie Polak, więc było to bardzo miłe przeżycie. Mm.
No i trafiając do Kopenhagi, tak naprawdę wszystko zależy od preferencji. Ja osobiście jestem człowiekiem, który lubi zamki, który lubi monarchię i który lubi szczęście. I w Kopenhadze to wszystko po prostu jest. Z mojej osobistej perspektywy jest to miasto, w którym mógłbym mieszkać na co dzień. Gdybym znalazł pracę opłacaną oczywiście w duńskich koronach, a, gdzie mm, zarobki są adekwatne do cen, które obowiązują w Kopenhadze, mógłbym tam mieszkać na co dzień. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, w Kopenhadze ludzie są bardzo szczęśliwi, ale też Duńczycy są jednym z najszczęśliwszych narodów świata. Wynika to z wielu ankiet, badań i tak dalej. Więc ja się nie dziwię, bo dostępność, można powiedzieć, rzeczy, które wspomagają życie, jest wielka. Przede wszystkim, chociażby jak jedziecie przez Kopenhagę, o, jadąc asfaltem, na których mamy na przykład trzy pasy, mamy jeszcze dwa dodatkowe pasy dla rowerów w obie strony. To jest miasto rowerowe, to jest miasto, gdzie równie dużo rowerów można spotkać ile aut. I jest to <laughs> miasto, w którym niezależnie czy leje, czy nie, ci rowerzyści są. Osobiście trafiłem na tragiczną pogodę. Praktycznie cały czas padało z krótkimi przerwami i, i tak ulice były pełne rowerzystów. To pokazuje, że w Kopenhadze ludzie już przyzwyczaili się do tego klimatu i nie robi to na nich większego wrażenia. Co osobiście na mnie zrobiło bardzo duże wrażenie, bo w Polsce jeżeli pada, no to możecie spotkać pojedyncze osoby, które są na rowerze, tam po prostu ludzie jeżdżą i mają gdzieś pogodę. Po drugie, szczęście, o którym wspominałem, bo rzeczywiście jest to kwestia, która przez niektórych może być pomijana, ale widać, że Duńczycy żyją swoim rytmem i warto tam po prostu być. Po trzecie, monarchia. W Dunii, w Danii, <laughs> przepraszam, oczywiście nadal obowiązuje monarchia konstytucyjna, w związku z czym rządzi król, w tej chwili jest to Fryderyk, z żoną Mary. Co ciekawe, ona jest Australijką, ale o monarchiach myślę, że nagram osobny odcinek, więc nie będę tutaj zbytnio rozwijał tematu. I warto po prostu te rzeczy z monarchią związane zobaczyć. Co więcej, praktycznie w każdym sklepie są jakieś długopisy z koroną, znaki korony, więc tam po prostu czuć, że ta monarchia jest i że Duńczycy swojego króla kochają. Wcześniej była to królowa Małgorzata, ona jednak abdykowała. I przechodząc do atrakcji Kopenhagi, ich tak naprawdę jest sporo i znowu muszę wybrać ograniczoną ilość, więc można powiedzieć, że po kolei mm, pierwszą rzeczą, którą bardzo polecam <laughs> zobaczyć, może w sumie to nie jest konkretna rzecz. Każdy most w Kopenhadze ma praktycznie mm, miejsce widokowe, na którym wyjdą dobre zdjęcia, więc jeżeli ktoś lubi zdjęcia, to na większości mostów jest w stanie zrobić dobre zdjęcia. Oczywiście polecam Christiansborg, ponieważ jest to miejsce, które łączy jednocześnie trzy władze, sądowniczą, parlament i oczywiście królestwo, więc można powiedzieć, że mamy wszystko w jednym miejscu. Jest to miejsce pracy rodziny królewskiej, jest tam sąd i jest tam parlament, więc jest to bardzo mm, piękna budowla, bardzo długa i przede wszystkim ma darmowy punkt widokowy, z którego widoki na Kopenhagę są bardzo atrakcyjne, więc zdecydowanie mm, polecam sprawdzić Christiansborg od środka. Jednakże sama o, rodzina królewska mieszka w Amalienborgu, który jest oddalony o około kilometr i tam codziennie o dwunastej odbywa się tak zwana uroczysta ceremonia zmiany warty. To trwa około piętnastu minut i <laughs> wygląda to tak, że po prostu osoby z jednej warty zmieniają się w drugą, jest muzyka, są komendy wojskowe, ogólnie rzecz biorąc bardzo duża atrakcja, jeżeli chodzi o, o turystykę. I praktycznie obok Amalienborgu jest sławna, <laughs> myślę, że w internecie, na Instagramie, przystań Nyhavn. To jest przystań, która można powiedzieć jest ulicą, zatoką największych restauracji w Kopenhadze. <laughs> Nie jest tania, jak sama Dania, która jest bardzo droga. I zdecydowanie jest tam dużo miejsc, na których można wypić, zjeść fajne rzeczy. Ja akurat byłem w kawiarni i piłem kawę karmelową. Akurat nie pamiętam teraz nazwy restauracji, więc nie jestem w stanie wam jej podać, ale zdecydowanie polecam.
Niedaleko jest pomnik Małej Syrenki, chociaż dla mnie akurat nie było tam nic atrakcyjnego. Jeżeli chodzi o bardziej, można <laughs> powiedzieć, przydworcowe rzeczy, to warto również wspomnieć o ogrodach Tivoli. To jest dość spory park rozrywki, z tym, że na przykład ja trafiłem na okres, kiedy, tak jak wspominałem, lało, więc nie mogłem skorzystać z tych atrakcji, a chciałem. Oraz Glyptotek to jest takie muzeum sztuki w bardzo, bardzo charakterystycznym stylu. Osobiście <laughs> mijałem tą budowlę codziennie i sama nazwa, jak i o, można powiedzieć monumentalizm tej budowy robił na mnie wrażenie. Jeżeli chodzi o samo jedzenie i inne kwestie, kebaby są dość tanie, to znaczy tanie. Sama Dania jest bardzo droga pod kątem mm, typowego podróżnictwa. Załóżmy za margaritę mm, taką trzydzieści dwa centymetry trzeba zapłacić około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych, więc no to nie jest tanio. Kebaby za to są tańsze, wychodzi około trzydzieści złotych, więc można powiedzieć, że nie dużo drożej niż w Polsce i <laughs> głównie nie ukrywam, że w tej Kopenhadze żywiłem się na kebabach, po prostu bardziej zależało mi na atrakcjach niż na jedzeniu. Oczywiście do tego piłem monstery, szukałem żelki i tak dalej, aczkolwiek tam nie było takiego wyboru jak w Malmo. Sama Kopenhaga, tak jak wspomniałem, jest pięknym miejscem do życia. Gdybym miał wybrać z tych miast, które odwiedziłem w życiu, jedno miejsce, w którym mógłbym za granicą mieszkać, to w tej chwili jest to Kopenhaga. Wiem, że tam bym się po prostu odnalazł. Problem byłby na pewno z językiem, aczkolwiek komunikacja po angielsku nie jest problemem, ale większość mówi po duńsku, a ten język jest bardzo, bardzo ciężki. I z Kopenhagi poleciałem do kolejnego europejskiego miasta, jednocześnie kolejnej trzeciej, a raczej drugiej stolicy, jeżeli chodzi o mm, tą wycieczkę, to znaczy stolicy Węgier, Budapesztu. Budapeszt tak naprawdę większość osób, które znam, mi polecało, bo że jest piękny i ogólnie warto tam y, iść. I zasadniczo zgodzę się z tym, aczkolwiek na początku tak nie myślałem. To znaczy o, po tym jak tam przyleciałem, patrzyłem na busy, które jadą do centrum i miejsca, które pokazywał G P S, totalnie rozmijały się z tym, gdzie te busy były. Koniec końców wziąłem Bolta, bo nie opłacało się po prostu czekać na busy, których tak naprawdę nie było.
Duży chaos komunikacyjny, bardzo nieintuicyjnie. Tego zdecydowanie na lotnisku w Budapeszcie nie polecam. Jeżeli chcecie bezproblemowo i bezstresowo dostać się do centrum, to naprawdę złóżcie się na Bolta. Ceny nie są tak wysokie. Powiedziałbym, że w Trójmieście w godzinach nocnych to są nawet wyższe. Więc idąc do samego Budapesztu, jest to jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie widziałem na świecie. Chyba Wenecja jest moim numerem jeden, ale jeżeli miałbym wskazać numer dwa, to myślę, że wskazałbym Budapeszt, ponieważ o, sam monumentalizm tego miasta, monumentalizm budowli, monumentalizm widoków, które widać z różnych <laughs> miejsc w Budapeszcie, jest absolutnie cudowny. O, z samych, można powiedzieć, typowych atrakcji, oczywiście największą jest parlament w Budapeszcie, który wygląda ładnie za dnia, ale wieczorem świeci się na złoty kolor i o, zdecydowanie jest to piękne miejsce, które, które mogę polecić. O, można powiedzieć, że idąc stamtąd można dotrzeć na tak zwany Most Wolności, który również jest miejscem dużej ilości zdjęć, jak też jest zbudowany w bardzo ładnym stylu, więc myślę, że może robić wrażenie. Przechodząc przez ten most możemy wspiąć się na pałac prezydencki, a raczej wzgórze, na którym jest pałac prezydencki. Co ciekawe, jest tam kolejka. Tak naprawdę spacer na ten pałac trwa około piętnastu minut, a jest kolejka, która za około pięćdziesiąt złotych może poprowadzić turystów na górę. Powiem szczerze, totalny bezsens jak dla mnie, ale są ludzie, którzy dają się na to nabrać. Więc z samego Pałacu Prezydenckiego widać tak naprawdę większość centrum Budapesztu. Co więcej, widać ten oświetlony parlament, więc zdecydowanie polecam tam być przed zachodem słońca, poczekać na zachód i wtedy zobaczyć, jak świeci się parlament. Bo stamtąd można też dojść do Baszty Rybackiej, kolejnej atrakcji, która również jest mm, bardzo atrakcyjna i wygląda jak taka katedra, powiedziałbym, Duomo Milano. Stamtąd tak naprawdę można zejść i, i wracać centrum. Poza tymi wspomnianymi przeze mnie rzeczami polecam również buty nad brzegiem Dunaju. One są tak naprawdę przy parlamencie. I polecam również o, Wyspę Świętej Małgorzaty, aczkolwiek, no właśnie, można powiedzieć, że do niej można dojść o, od drugiej strony, z tym, że tam na przykład jest ogród róż, jest piękna roślinność, ale to wszystko dopiero zakwita. Więc jak ja byłem tam w lutym, to nie zrobiło to na mnie wielkiego wrażenia. Jestem pewien, że jakbym był tam w czerwcu, to bym zupełnie inaczej patrzył na to miejsce, ale jest to ładne miejsce, żeby się przejść. Warto również zajść nad lodowisko w Budapeszcie, które jest jednym z największych otwartych lodowisk w Europie i można powiedzieć, że jest w bezpośrednim sąsiedztwie jednego z zamków w Budapeszcie. Powiem szczerze, wielkie, ładne lodowisko, na którym każdy miał miejsce dla siebie. Nie było problemu z przepychaniem się, tak jak jest w Polsce, czy też ogólnie w Trójmieście. Warto na nie po prostu pójść. Z samych zagwozdek, można powiedzieć typowo cenowych, ceny są ok. Powiedziałbym nawet, że niektóre rzeczy są tańsze niż w Polsce. Z samego jedzenia oczywiście polecam tradycyjne węgierskie, można powiedzieć, potrawy, przysmaki, to znaczy langosze i kurtosze. My to mamy w Polsce na różnych zlotach food trucków, ale uwierzcie mi, że to nawet nie jest jedna dziesiąta tego, jak to wygląda tam. Jeżeli chodzi o kurtosze, jest bardzo wiele rodzajów, które po prostu warto w pewien sposób wypróbować. A jeżeli chodzi o langosze, to mm, ciasto, które jest tam wykonywane, to jest kosmos. I dla tych, co nie wiedzą, co to langosz, to jest taki placek, na który na przykład sypie się ser. Dla mnie to była jak pizza, sytość tego langosza była wielka i przede wszystkim to na przykład był langosz, za który płaciło się około piętnaście złotych, a on miał średnicę jak pizza trzydziestodwucentymetrowa, więc naprawdę można było się tym najeść za niską cenę. Pyszne jedzenie. Więc sam Budapeszt jest piękny, jeżeli chodzi o turystykę, jest tani, jeżeli chodzi o pobyt. Mm. Jedyne, co mi się nie podobało, to uliczki poza centrum, bo tam wyglądało trochę jak w Gdańsku za P R L-u, w tych <laughs> dzielnicach, powiedzmy, przy Gdańsku Oliwie, jak się jedzie do obwodnicy, gdzie widać, że te kamienice po prostu są zniszczone. W Budapeszcie było to samo i dużo takich śliskich typów, więc nie do końca czułem się tam bezpiecznie, ale jeżeli chodzi o atrakcje, to one mi to wszystko wynagrodziły. Podsumowując, to był wyjazd pięciodniowy, w którym byłem Jeden dzień w Malmo, dwa w Kopenhadze i dwa w Budapeszcie. Sam wyjazd wyszedł <laughs> bardzo budżetowy i tutaj chociażby Budapeszt. Znalazłem nocleg dla dwóch osób na dwa dni za dwieście dziesięć złotych. To wychodzi pięćdziesiąt złotych na osobę za noc. Nigdzie w Polsce nie znajdziecie takich cen. Co więcej, to była kawalerka, praktycznie trzydzieści dwa metry kwadratowe, gdzie wszystko było. Piekarnik, yy, mikrofala i tak dalej, więc absolutny kosmos, <laughs> ale to wiem, że są mieszkania typowo dla studentów, które po prostu jak nie ma studentów idą na wynajem dla turystów. Sam wyjazd nie jest drogi, można to sensownie zorganizować. Zdecydowanie jeżeli chodzi o Malmo, to tutaj bardziej latem, jeżeli chodzi o Budapeszt i Kopenhagę, niezależnie od pory roku, polecam te miasta. Jeżeli ktoś zastanawia się, które miasta europejskie odwiedzić, to moim zdaniem Kopenhaga i Budapeszt są obowiązkiem. O wiele bardziej podobały mi się na przykład niż Paryż o, czy Bruksela. Zdecydowanie bardziej, jak miał wybór, to wybrałbym Budapeszt i Kopenhagę. Więc e, polecam. Mam nadzieję, że ten odcinek był przydatny. Mm, oczywiście mógłbym mówić o wiele więcej, aczkolwiek tak jak mówiłem na samym początku serii podróżniczej, e, postaram się, aby to były krótkie i zwięzłe odcinki. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za uwagę i cześć.